Dzień dobry, cześć i czołem was bardzo serdecznie, jestem Paveł, a dzisiaj, moi drodzy, G T A Online, ze mną jest Yoshella i REN.
Hejka!
Dzień dobry.
E, dzisiaj kolejny samochód na tuning, jak chcecie być na bieżąco, oczywiście subik i łapka wsparcia. A co to my dzisiaj tuningujemy w ogóle?
Eee,
Na stronę wejdź, zobaczmy,
VAPID Ratel.
VAPID Rattle, ja, ja.
czekajcie, Satan San Andreas, tak?
Tak.
VAPID Ratel za milion osiemset siedemdziesiąt trzy tysiące w bieda sklepie, czyli prawie za darmo. E, ostatnio czytaliście wy, więc teraz e,
Tak.
Tak, teraz ty.
przeczytam ja.
Tak.
E, uwaga, niegdyś podbój amerykańskiej dziczy wymagał zaledwie krytego wozu, wiadra optymizmu i odrobiny... Heh. Od tamtej pory e, niewiele się zmieniło, ale ten kryty wóz wypadałoby zamienić na coś z porządnym podru- podwoziem rurowym i obłędnym zawieszeniem. Przedstawiamy lekką i niesamowicie wytrzymałą terenówkę VAPID Ratel o niebezpiecznych możliwościach. Ty musisz zadbać tylko o odpowiednie nastawienie.
Aha.
E, Okej.
Tak wolno to przeczytałeś.
Co to znaczy odrobiny?
Okay. Dobra, słuchajcie, no to co?
<laughs>
To robimy tak, e, standardowo, czyli e, tuningujemy, widzowie e, oceniają, my również oceniamy e, ten samochód
Tak, tak. Mhm.
Ale zawierzgał.
e, i oczywiście zrobimy też wyzwanie.
No dokładnie.
Wyzwaniem dzisiaj będzie e, dojechanie na Mount Chiliad, ale e, unikając ścieżek asfaltowych.
Tak.
Tak, czyli jedziemy gdzieś tam
Tak.
Będzie wszystko w praniu.
po bagnach, e, po górach i tak dalej.
Tu.
W górach dolina.
E, Pancerz się na pewno przyda, e, że jak upadnę na dach, to że nie wybuchnę.
No.
Oh yeah.
Hamulce też się...
A wy tuningujecie, ja jeszcze na mapie byłam.
A, okej. <laughs> Dobra, hamulce rajdowe też się przydadzą, jak będzie jakaś stroma skała, żeby
Tak, tak, dobrze.
<laughs>
jednak móc wyhamować.
Ty mówisz, co ty mówisz?
A to co to jest? Rama.
Rama?
<clears throat> O, oznaczenie sponsorze, super.
E, To jest chromowane?
<laughs>
No, to się świeci.
U mnie nie, u mnie to jest czarne, ale chrom?
Świeci się, fajnie się świeci.
Dobra.
Ja, świeci się jak psuje. Znaczy co?
Co?
E, dobra, silnik, wydechy.
Ja.
Nie, nie wiem.
Co to ma być? Aha, owinięty wydech, dobra.
Te wydechy...
Dobra, ja już jestem na lakierowaniu, biorę tutaj takie.
Te wydechy są wszędzie i nigdzie.
Eee, ej, czekajcie, momencik. Boczne wydechy. Czy u was te boczne wydechy są... To wygląda, jakby zatkany był ten wydech.
Na dole, no.
Pewnie jak gazujesz, to się podnosi chyba, nie?
Tak właśnie wygląda.
Wiesz o...
Tak, bo to jest zapadką, bo to jest terenówka.
Patka.
Nie może tam do tego wpaść
No.
Musisz zrobić...
coś.
Aha. No ale to lepiej pionowe wydechy wziąć, bo to jak przez bagna będziemy jechali, no to chyba lepiej ten, nie?
No tak, najlepiej tak. Tak właśnie zrobić.
Tak jak mówisz.
E, zdecydowanie e, jak najlepiej to e, tak, no bo będziemy jechali przez bagna, więc żeby auta nie utopić. Uważajcie, żeby nie utopić auta. To od razu mówię.
Jasne.
O, dokładnie. Dlaczego chcesz utopić autko?
E, dobra, ja neonki również wezmę, od razu mówię, bo będziemy jechali prawdopodobnie wieczorem,
<laughs> Dobrze, że od razu mówisz.
Tak właśnie będzie.
więc warto lepiej doświetlić sobie drogę.
Dobrze, że wszystko mówisz, tak.
Oznaczenia.
Wszystko mówisz.
No tak, no wszyscy musimy wiedzieć co i jak.
<laughs>
Uuu, a to jest fajne.
Ale dobrze, że od razu.
Eee, mówisz o oznaczeniu?
Ej. Tak.
Tym ostatnim?
Zostaw. <laughs>
<laughs> Ale no co?
Ja akurat wziąłem inne, ale bardzo mi się podoba to auto. Jestem za.
No dobra, e, to tak.
E, to zostawimy na razie.
Na kołach już nawet, a wy pewnie nie.
E, lakierowanie to za chwilę, dach.
Panel świetlny, ok.
Fabryczne felgi są zawsze większe niż te, które można kupić w sklepie. To jest żaluwa.
No.
To sobie wezmę.
Dobra, biorę coś takiego.
Spoiler? What?
E, spoilery.
No fajne ma wszystko. Wszystko ma fajne, naprawdę.
Ej, tak, bardzo nietypowy, bardzo nietypowy tuning jest, nie? Muszę powiedzieć, kurczę. No, nietypowy samochód, nietypowy tuning.
Ej, ten ostatni. No.
Dobra, wiem jakie opony biorę.
Skrzynia biegów oczywiście najlepsza, turbo, no tak, koła.
Kurwa, no tak, no, no, no. Rodzaj. Oczywiście weź sobie nieterenowe.
E, oczywiście, e, oczywiście, że wiadomo, że terenowe.
Nieprawda.
Nikt, przecież nikt tego nie wie, że terenowe weźmiesz.
Ej.
Nie no, ja biorę terenowe, bo będziemy jechali w terenie, więc wiadomo, że da mi to przewagę, nie?
No
Zmiana opon?
Nie podoba mi się jedno.
dziwne. Co?
Orurowanie mi się nie podoba.
Orurururu?
Okej, weźmy takie. E, kolor kół. Okej, koła oczywiście
Dobra, myślę, że...
Ja wezmę.
kuloodporne, jakby policja zaczęła ścigać.
Ja myślę, że już skończyłem nawet. <laughs>
Już skończyłeś!
E, Okej, no to też faktycznie mi zostało teraz zrobić tylko lakierowanie.
No. Znowu wiedziałem, czego chcę.
Co tam jeszcze?
Ja jeszcze nie muszę dym, później zrobię.
A, tutaj. Dobra, Joszelka dojeżdża, ja skitrany tutaj w krzakach.
Jak ty skitrany tam w krzakach.
Tak. E, dobra, podjedźmy do Rena, zobaczmy jak zrobiliśmy autka. Okej, pięknie. O, na stacji benzynowej, chodźcie, podjedziemy sobie.
Tak, to będzie jaśniej, dużo jaśniej.
Będzie jaśniej, będzie można ładnie ocenić. O. Dobra.
Zatankujemy od razu.
Tak.
Tak jest. E, dobra, no to zobaczmy w takim razie fury. E, kto jak zrobił? E, zobaczmy Ren. Zobaczmy, co ty tu masz.
Zawsze ja. Jestem na pierwszym. Dobrze.
Jakiś Jackal Racing. Okej, fajnie to wygląda. E, podoba mi się.
Muszę wysiąść.
Cały czarny.
No, tak e, poprzedni samochód, nie?
Uuu.
Taki.
Też myślałam nad tym kolorem. Też myślałam. W sensie tak.
Dobra.
Tak, i fajne oznaczenie mi
Tymi
E, Joszel...
się pod...
kropkami. Tak.
spodobało mi się oznaczenie po prostu. Jest potężne.
Okej, Joszelka, Joszelka, zobaczmy Joszelkę.
Tak.
Joszelka czerwona na czerwieni, a ja zrobiłem specjalnie biały na czerwieni, żeby lepiej było widać.
Tak. Ja stwierdziłam, że pewnie weźmiesz coś innego, więc zostawię tak, żeby było po prostu, wiesz, że ktoś mi się tutaj po prostu rozbryzgał po prostu.
Okej. No. <laughs> Dobra, no i mój samochodzik, tylko ja dodałem pana Pikachu, e, żeby tak
Ketchup menu.
Mhm.
ciekawiej było. No zrobiłem taki biały na czerwieni właściwie, nie?
Mhm. Kogo?
Taki e, patriotycznie, ale tak, <laughs> taki polski, no.
Taki polski.
Biało-czerwony, tak.
E, I światełka, takie neonki, zobaczcie, tam na dole jeszcze świecą, takie czerwone.
No u mnie też tak jest. No to też ci się mogę pochwalić.
Ale wszyscy, ale, ale słuchajcie, wszyscy zrobiliśmy,
Ja, u mnie świecą białe, aczkolwiek...
ale
U mnie też ci się
E,
wszyscy widzę, zrobiliśmy, e, zrobiliśmy, widzę, takie dodatkowe światełka, nie?
mogę.
Na górę.
tak.
E, I ogólnie mamy godzinę trzecią, czwartą nad ranem, więc jak wyjdziemy na Mount Chiliad, to będzie rano.
Tak. Bardzo rano. Tak, będzie.
Okej, dobra, no to podjedźmy do góry.
Sam raz na śniadanie i to w górach.
A taki detal, te zaciski, co są u góry na tych rurach,
Tak jest.
Mhm.
No.
to odblokowują się, znaczy podnoszą się do góry.
Tak, tak, tylko, tylko one się podnoszą tak zero-jedynkowo. Wciskasz gaz i one się podnoszą.
No tak, ale chociaż się podnoszą, nie?
No, a
Tak, ale to wygląda kijowo moim zdaniem, bo nie ma tej animacji, jak to się
Bo jak jest ten silnik...
nie ma, no faktycznie, jest tylko takie...
podnosi, nie? Jest zero-jedynkowo, albo nie ma, albo jest.
Pyk, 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 pyk.
Ale w ogóle widzisz to? Patrz tu. Widzisz te koła, które wchodzą, to znaczy moje koło w
W
A to tak, a to
twoje?
asfalt to tak, to tak.
często w, większo- w wielu samochodach tak jest właśnie, które wystają, no.
Bo ja zobaczyłem w garażu, że mogę przenikać przez koło, jak idę od przodu przez auto, no nie?
<laughs> E, dobra, słuchajcie.
Ej,
Moje koła w
E,
patrzcie, tutaj się biją widzowie.
garażu były...
zerknijmy sobie szybciutko na mapę, e, bo jedziemy na Mount Chiliad, ale, ale,
<laughs> Oni się tam klepią.
Klepią się, klepią.
Muszę pomóc temu, który przegrał.
ale, słuchajcie, jedziemy nie po ulicy, e, tylko jedziemy bezpośrednio przez teren.
Tak. Tutaj, terenówką.
E, więc jak będzie przejazd przez most przed e, bazą wojskową, to nie jedziemy przez most, tylko jedziemy przez bagna.
Bił starszego pana? Masz. <clears throat>
<clears throat> Czyli możliwe, że trzeba będzie gdzieś tutaj jakoś kombinować, żeby to przejechać, żeby nie utopić auta. I później tą ścieżką wokół, e, wokół właśnie bazy wojskowej i jedziemy.
Dobra. Zaczynamy na wprost tutaj, nie?
E, co zaczynamy?
Na wprost, nie?
Tak, tutaj tak, na tą, na tą wielką górę jedziemy.
Aha. Tak.
Zobaczymy, jak to, jak to się sprawdza. Dobra, uwaga. Czekać, nie auta przyjadą. Trzy, cztery. Super. <laughs> Dobra, ruszyli!
Na drzewie. No i co mia...
<laughs>
Ręce parówo. No i przez ciebie teraz zatrzymałam się w miejscu, nie mogę wjechać.
Iha!
Przepraszam. Dziękuję.
Dzikie kozy górskie!
Eee, zrobiłem to nieumyślnie, ponieważ chciałem być pierwszy jak zawsze.
Nie rozumiem, co do mnie mówisz.
E, nie rozumieć?
Zrobiłem to umyślnie, nieumyślnie, bo chciałem być pierwszy, ale nie byłem pierwszy, bo zawsze Paveł wykorzystuje taką
Nie roz... Jariwa,
Paweł jest...
okazję
jariwa!
Paweł jest tryhard.
i...
Jariwa, jariwa, czy coś tam.
Nie jesteś Jariwa, tylko Paveł.
On jest ja ryba, ja ryba.
Jaryba, jaryba! Ej, ale fajnie, fajnie się auto wspina, naprawdę.
Ja grab, ja grab.
Jest faktycznie dość lekka, lekkie.
Czemu zjeżdżasz na autostradę, synku?
Właśnie. Czemu tam zjeżdżasz?
<laughs>
A, przepraszam, bo ja faktycznie, ja, ja chciałem wzdłuż autostrady sobie pojechać.
No, ty byś wszystko chciał oszukiwać.
Ale faktycznie, ej, kurczę, dobra, pomyliłem się, bo ja tam... Ja mam znacznik.
Ale jazda. Fajniutko się spina, polecam. Dwa miliony wydać.
No, i fajnie się wspina. Ale,
I sobie można
Fajne auto.
ale jednak Lampadati Nowak jest jednak moim zdaniem lepszy.
pojeździć po górach.
Chyba troszkę tak.
Chyba porównać. W pewnym czasie.
Dawaj!
Ui.
To to Joszelka tu mnie wyprzedza.
Cześć.
Joszelka, ty kozo górska!
No jestem.
Padłem w poślizg.
Ty też jesteś w sumie.
A niech ci się auto utopi?
A co ty, co ty mi gadasz takie rzeczy?
Ja nie, nie, nie rozumiem, co ty mówisz.
Eee, da, da. Tutaj
Dlaczego?
Nie mów tak do mnie.
da.
Dlaczego mówisz w takim dziwnym języku w Polsce? Jesteś mów po polsku.
A ty mów też po polsku.
Ta, ta, ta.
Mówię po polsku, ale akcent mam inny. Nie czepiaj się.
Czekaj.
Słyszę.
<laughs>
Dobra, wyprzedzam Rena za chwilę, nie wiem, mam nadzieję.
O, Rena?
Cii, cii, niech czuje presję, niech
Nikt mnie nie, nie może wyprzedzić.
Tak, tak.
czuje presję.
O, fu.
On co najwyżej może czuć.
Dobra, widzę Mount Chiliad.
Twojego bąka może czuć co najwyżej.
Nie, to Paveł może czuć mojego. Bo ja jestem z przodu.
Dobra, piękne.
Ła, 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 ła.
Trochę się zakopałam.
Eee, ło, panie typie!
Spoko, i tak mi pokazuje osiem kilometrów jeszcze.
Nie ma problemu.
Wow!
Jest dobry maraton! A!
Pika, pika!
Pikachu!
Dobra, e, czy ja mogę też brać wyścig e, nie na kołach? Czy
Co?
Co?
na dachu też możemy jechać, czy nie?
<clears throat> Tak, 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 jak naturalnie, naturalnie.
Nie.
No naturalnie, nie?
Nie, mój głos <clears throat> się wyłącza.
Dobra, to przy... Dobra, ja wjeżdżam...
<laughs>
Padłem w strumyk. Ach, no.
Dobra, wjeżdżam tutaj na bagna już w tym momencie. Gdzie tu są? Muszę jakoś przejechać tędy, czekaj.
Tu przez winnicę trzeba przejechać.
Tak, bo krel. Tak dalej.
Hop, hop.
No a co jest? Autko mi się wywraca.
Słoneczne tu są.
Dobra, czy ja tędy przejadę?
No przewraca się też, macie rację, macie rację.
Dobra, przejechałem, okej.
O, woda. Może nie utonę.
Dobra, pięknie.
O.
Dobra, tutaj cyk.
O nie.
Dobra, pięknie. Mamy to!
O nie, co jest za woda tutaj? Mam nadzieję, że nie utonę.
Ja muszę się patrzeć, żeby nie była za głęboka, nie?
Jeśli utonę, to trudno.
Dobra, e, jadę teraz ścieżką wokół, wokół tego, wokół bazy wojskowej już.
Oczywiście nie utonąłem. Aha.
Co to ma być?
No, tutaj jest wyzwanie, ale słuchajcie, mamy już poranek, więc kurczę, normalnie myślałem, że o wschodzie słońca wjedziemy, ale jednak trochę to dłużej zajmie.
Szybko, bo przegapimy porę śniadanka. Ciśniemy, ciśniemy.
Dobra, ciśnij, ciśnij, grzej.
Tak grzeje, grzeje.
<laughs> Grzej, grzej.
<laughs> Cieplutko, cieplutko, panie kolego.
Dobra, teraz pojadę po plaży.
Autko mi się zacięło tu.
Autko ci się zacięło, powodzenia.
No.
Podmuchaj.
E, jak to autko się zacięło? Autka się nie zacinają.
Zacięło mi się troszkę, wiesz?
Po górach, dolinach, jadę sobie tutaj, ziom.
O.
Ale głęboka woda.
Dobra. Przeskakuję nad autostradą. <laughs> Dosłownie. E, I wje wjeżdżam takim gdzieś na górę kolejną.
Nie! Nie utop mi się, proszę.
Ej, ale fajnie.
O rany, ile tu jest gór.
Ej, fajny wyścig, podoba mi się.
Nie wiedziałem, że w G T A jest tyle gór i pagórków.
No nie?
<laughs>
Jest i to bardzo dużo.
Dobra.
Ty, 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 skąd ty to wiesz?
E, tam trzeba uważać później.
Ty, ty.
Bardzo dużo jest, wszystko wiem.
O kurczę.
No to, to spoko.
Wyrąbałem się. Dobra, staczam się z góry, staczam się z góry. Dobra.
Jeśli wiesz wszystko, to możesz się zatrudnić jako wyrocznia, a? A? Wiesz,
Nie, tak to nie
Eee,
jakie one dostają dary
chcę.
tak.
potężne.
Tak, nie chcę.
Eee, dobra, zastanawiam się, jak przejechać przez... O. No trzeba będzie...
Jak najszybciej.
No właśnie, chyba mostem trzeba będzie przejechać tutaj fragmencik.
Jak mostem?
O nie!
Po co mostem?
Co jest? Jaka góra?
Dlaczego mostem?
O!
Albo nie, dobra, nie, faktycznie, dobra, nie używam, nie używamy mostu.
O! O! O!
Tutaj jedziemy w takim razie, jadę tędy.
O! O! Proszę, żeby nie wybuchło tylko. Reszta bajka. <laughs>
Dobra.
Ja nie mogę, się znalazłem w jakimś...
Czekaj, teraz tak.
Ała, ała, ała.
Okej, tędy jak przejadę, to tam powinienem móc wyjechać.
Ciasno, ciasno.
E...
Ja muszę tu zjechać kawałek, bo tu się nie da.
Okej. Dobra, gdzieś tam będzie most chyba
A ja.
No, do góry!
po drodze.
Ale spadam. Jak ja tu się wezmę po takiej górze do góry?
Dobra, cyk.
To będzie wyzwanie tutaj. Teraz ładnie spadam. Piruety. O, wędkarze.
E, tylko uważaj, bo tam jest rzeka.
No jest, ale...
Tam jest głęboka rzeka, ty się utopić możesz.
Można się utopić, ale nie trzeba.
No właśnie. Czekaj, czy ja tu mogę zjechać na dół?
Jest most.
Ej, mogę.
Dobra, idę przez rzekę.
Dobra, zjeżdżam.
Jazda! Dałem radę.
Ej, ale wow!
Wow, wow, wow.
Dobra, teraz muszę się tu wspiąć jakoś.
Dobra, ej, to było epickie.
Wszystko się dzieje.
Ja jestem epicki.
Co jesteś?
Epicki, man.
Ludzie, tu jest wyścig, wypadł stąd! E, dobra, tutaj przez to nie, to nie był taki typ...
To
O kurczę, ale tu nie przejadę przecież.
<laughs>
Nie, nie,
O nie!
Oj.
Ren, już wiem, o czym mówiłeś.
tu nie, nie ma opcji. Tu nie ma opcji, nie, nie.
<laughs> Ale fajne.
Dobra, e, ten, ten, ten muszę pocisnąć. Ewidentnie.
Da radę się spiąć? Na dół, na dół, do góry, do góry raczej.
Dobra,
<laughs>
Co gościu robi?
czekaj, tu.
Gościu, spadaj stąd.
E, I teraz czekaj, gdzie tutaj by przejechać? Aha, dobra, tu jest znowu jakiś...
Dobra, ustawię się pionowo.
Kurczę, tam jest, ale to jest jakiś metalowy, nie, nie, nie autostradowy most, więc będę mógł chyba tamtędy po prostu przejechać.
Idziesz na łatwiznę, stary. Dobra, tu się nie wespnę. Nie wezmę się tym autem tutaj.
Dobra.
Chciałbym, chciałem bardzo, ale jednak nie.
Cyk.
Ej.
Unikamy asfaltu w dalszym ciągu. W dalszym ciągu unikam asfalt.
No nie! Nie! Jak to został pojazd zniszczony? Przecież jestem tu na brzegu.
No właśnie dlatego tam nie ryzykować.
Czyli mówisz tam nie, tam nie być, dobrze.
Dobra, i czekaj, teraz gdzie by tutaj wjechać? Tutaj chyba tędy.
To za żal.
Musisz szybko wezwać. E, musisz e, zadzwonić do Mors Mutual i zadzwonić do mechanika. Mechaniku, auto
Ale
Mechaniku, mój
daj.
żaluwa.
drogi.
Ej, ale to jest niesamowite, jak on się tutaj ładnie wspina. Ej, no ale bez jaj. Poważnie?
Nie wjadę tutaj.
Poważnie.
Ej, ale on fajnie, on naprawdę bardzo fajnie się wspina.
Ale tu się nie wspinałeś, gdzie ja się wspinałem.
Oho.
No tak, nie może podjechać, jak zawsze.
Oho. Oho. Dobra, nie, nie fajnie się wspina, za, za wysoki, za, za, za stromy podjazd.
Ja muszę trochę tutaj, w tą stronę się muszę dostać.
Panie mechaniku, pan odbierze, proszę, proszę.
Dobra, czekajcie, spróbujmy tak tędy, tutaj.
Ja muszę się tędy dostać, bo to normalnie się nie da inaczej.
Masakra.
Dobra, był.
Dobra, dobra, jeszcze kawałeczek, dajesz, dajesz, maleńki, dajesz.
O, bo tu woda taka głęboka, to ja tak nie chcę.
Dobra, pięknie. Ej, ale nawet ścieżką się nie wspinam, nie?
Nie!
Jadę normalnie gdzieś tam obok ścieżki, teraz zaraz dopiero będę wjeżdżał na ścieżkę gdzieś.
Tak. Aż moje włosy się zepsuły.
Auto mi się zepsuło.
Powodzenia.
Aaaa! Dobra.
Mogłam trochę dalej.
Nie, no to jest jakiś kosmos po prostu. Naprawdę fajna furka.
Mm.
Kurka kosmiczna,
Bardzo sympatyczna.
Bardzo fajna, no.
kosmiczna, dobrze, dobrze.
Też się tak zgadzam.
Dobra, czekajcie, tutaj chyba tędy jakoś.
Jak on się teraz nazywał?
Ratel.
Ratel? To był jak jakiegoś, jak tego wenezuelskiego jakiegoś serialu jakiś bohater.
Podwieziesz mnie?
Widzę cię.
Nie może mnie teraz... Nie może sprowadzić.
O.
Musisz do drogi dobiec.
Dobra, tutaj.
To za paruwa z niego.
E, Ren, udało ci, udało ci się wezwać auto?
E, tak. Tak, tak, ale...
Dobra.
Joszelka tu utonęła, więc ja się chyba trochę cykam. Narka?
No... Mm-hmm.
<laughs>
E, e, słuchajcie, bo ja ogólnie właśnie wjeżdżam już na Montchillat.
A idź pan.
No
Ty petaku
Dobra.
pojechałeś tutaj mostem, ja tutaj próbowałem się wspinać na górę, tak naprawdę, więc...
jeden.
Wiesz, ja mam za starania dwa miliony punktów, ty za wygraną jeden.
O. Proszę bardzo. Dojechane.
No, też tak myślę.
Piękne widoki. E, podziwiane.
A teraz musisz na nas poczekać. I to tak bardzo ładnie musisz poczekać.
Pięknie. Juhu! Czekajcie, mam coś do strzelenia jakimś tym fajerwerkiem?
Zrób śniadanko. Zrób śniadanko, mieliśmy mieć na górze śniadanko.
E, nie.
Śniadanko właśnie.
Więc proszę bardzo.
Możesz nam śniadanko tam zrobić.
Flara wystrzelona! E, długo leci.
Mam nadzieję, że się wspinałeś po zboczu góry.
E, tak, przez długi czas wspinałem się po zboczu gór, a później wjechałem na
A nie tą ścieżką.
Dobra.
ścieżkę pod koniec. Prawie że.
Ale się wspina, ale się wspina. A, a. Żartowałem, już się nie wspina, bo spadł.
<laughs>
Spadasz?
Tak?
O nie. Najgorzej w sumie trochę.
Ale fajnie tutaj, kurczę, jakoś tak mam wrażenie, że wcześniej nie było takiego du du dużego zasięgu widoku.
Jesteś pewien?
No właśnie nie.
Jesteś pewien lub nie skupiałeś się na tym aż tak bardzo.
Dobra, koza górska, pokaż na co cię stać.
Eee,
No nie chcę.
czekam na ciebie jeszcze. Dobra, żartowałem, jednak wyruszyłem do góry z powrotem.
Kaj wy jesteście.
Nie interesuj się.
Właśnie.
Na początku góry jesteście.
No tak!
No jak?
Interesuj się, bo kocie mordy dostaniesz.
Nastawiłeś.
<laughs> No, za bardzo się
Ale już mam kocią mordkę.
Zostawiłeś nas tu.
interesowałeś. <laughs>
Nie wierzę.
<laughs>
Nic nie widzę.
E, to tam sobie oddal kamerkę czy coś, nie? Chyba.
Jak ci zaraz pyrknę.
Jak jej ci ona pyrknie.
<laughs>
Na pyrkonie, ha!
Bez pyrkania.
<laughs>
Pyrkać to można na pyrkonie właśnie.
Na pyrkonie. <laughs> Tak.
Ło.
Dobra, jadę kanionem Eldorado.
Padam.
Colorado, Eldorado.
To jest ciężka zabawa.
Yy, rzekomo.
Nie rzekomo, tylko ja widzę, że tu jest ciężko. Jest bardzo ciężko.
Gdzieś przed Berbertem, więc fajnie, nie?
<laughs>
Tak, Berbert, no. Berbert niech żałuje, że nie gra.
No właśnie. Znaczy niech żałuje, no kurczę.
No, <laughs> jakby mógł, to by grał.
No.
Jakby mógł to kupić kompa, to by kupił po prostu nowego.
No.
Ja myślę, że jakby wyciągnął silnik z Mustanga, nie? Podłączył do komputera.
Tylko że nie ma Mustanga już.
No dlatego, no niestety tego nie zrobi.
Jakby wyciągnął silnik z Dodge'a.
Ze swojego auta. Chodzi o zamysł. Chodziło o zamysł.
Tak.
O, Ren, dojeżdżasz, chodź tutaj do mnie, patrz, podziwiaj te piękne widoki.
Masz lornetkę? Mogli obserwować Joszelkę?
To lornetka nie jest za droga, dwa złote. Nie, dwa złote kosztuje, to za drogo.
A no, się nie opłaca. No coś.
Witaj, Renie. Dzień dobry.
Witaj, Reni.
Czekajmy, czekajmy na Joszelkę w takim bądź razie. O, jak fajnie, mogę teraz biegać po dwóch autach.
Zaraz będę. Możecie teraz na mnie popatrzeć, jak tu jadę.
Eee, no patrzę, patrzę właśnie i tak czekam.
No jadę, jestem blisko.
Joszel, Joszelk, e, Ren, w ogóle tą fryzurę byś zmienił, bo naprawdę wyglądasz... E...
<laughs>
Wyglądasz jak taki ulizany mop.
No, wyglądasz jak mopek, no, totalnie trochę.
O.
Wiedział facet, który wstydzi się swojej twarzy w G T A i mu nosi maskę, tak samo kobieta. No, no, no. <laughs> Na milion subów zmienię.
Ja tam mam... Aha, to wszystko by na milion subów zmieniał.
Ale ja jestem
O, Joszelka dojeżdża, Joszelka,
Nie.
słowny i zrobię.
chodź tu. Zrobimy na koniec jeszcze bitwę na pięści.
Chwila, nie strzelaj do mnie, parówo.
Chodź, Joszelka, na górę, bitwa na pięści zrobimy zaraz.
Muszę do was tam dojechać, czekaj.
W ogóle mój Pikachu się trochę ubrudził. O.
O, weź tam.
Jestem. Dzień dobry.
<laughs> Ręką ze trzy.
Jesteś Joszelka? No to chodź tu, czekaj. Chodź tu, dawaj, bitwa na pięści na koniec odcinka.
Powi...
Wyciągaj gościa.
Czekaj, witam Rena.
Wyciągaj Rena.
No halo!
Nie ma.
Wysiadaj.
<laughs> Ja wiem, co chciałem zrobić, zostaw mnie.
Wysiadaj. Bo będę musiał strzelać.
Bo ci zrobię aquatomizerem.
Zostaw mnie.
Chcesz?
Wiem, co chciałem zrobić.
Co ty chcesz zrobić? Co ty robisz? Przestań.
<laughs> To chciałem zrobić.
Zostaw moje auto. Ty łobuzie.
Teraz.
No, co to miało być, Joszelka?
Aha.
Pięści. Pięści, węża.
To jest! Gdzie synchronizacja jest?
Nie ma?
Desynchronizacja.
I znowu to samo.
Leżeć. Leżeć. Kotek, szybka akcja.
I Paveł szybko stuka.
Szybkie stukanie przez kotełka Pawełka.
Jak królik.
Czekaj.
<laughs>
Chodź tutaj.
No halo!
Leżeć.
Ej, ale jak to tak szybko stukasz?
Dobra, góra moja. Także... Wow! Minąłem rakiety w ostatnim momencie! Wow! Nie!
Teraz już nie, nie miniesz.
I tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, papa.
Na razie.
Pa, pa, do następnego. Woohoo!
<laughs> Jeden, jeden. A, nie, nie sprzątnęło cię, dobrze.
Coś tam w stylu. <laughs>